No witam, obiecałem Wam haul z Berlina. Pokażę Wam teraz, co zakupiłem. Zaczynając od Primarka, ja na ten sklep mówię Primani. Zakupiłem skarpetki, gacie. Tych rzeczy nie będę Wam oczywiście pokazywać, ponieważ no nie ma co oglądać. Ja jestem z tych osób, które w ogóle nie przywiązują wagi do bielizny, a to dlatego, że ja lubię klasykę. Lubię basiki, czyli czytaj kolor czarny, więc jak się domyślacie, skarpetki i gacie są w jednym kolorze, czarnym, nic poza tym, nic specjalnego. Ja w Primanim zawsze zaopatruję się w tego typu rzeczy, dlatego że są tanie, są nawet spoko jakości i też nie żal tego wyrzucać, jeżeli się coś przedziurawi, coś się zniszczy, rozciągnie, zepsuje, po prostu i ląduje to w koszu. Ceny są naprawdę spoko, jeśli chodzi o taką podstawową bieliznę, także no co tu dużo mówić, dlatego w Primanim zawsze wjeżdża tego typu towar i czasami uda mi się jeszcze upolować coś na dodatkach do domu. W tym wypadku zakupiłem metalowe słomki, oczywiście w kolorze złotym, a jakim by innym. Dodatkowo mamy tutaj wycior do czyszczenia. Bardzo fajne słomki, cztery sztuki, trzy euro. Możecie sobie zobaczyć z bliska, jak to wygląda. Z tego co kojarzę, były jeszcze srebrne. Myślę, że spoko deal, tym bardziej, że fajnie jest mieć takie wielorazowe słomki, nawet jedną zabierać ze sobą, żeby zawsze mieć przy sobie, żeby nie brać tych plastikowych w kawiarniach i różnych restauracjach. Także Primani za nami. Teraz przechodzimy do D M u. Jest to sieć niemieckich drogerii. Moim zdaniem jest fajniejsza niż Rossmann niemiecki, dlatego że w D M-ie można znaleźć więcej ciekawszych rzeczy, więcej takich ekologicznych, więcej naturalnych niż w niemieckim Rossmannie, ponieważ jak wiecie, w naszym Rossmannie jest bardzo dużo naturalnych kosmetyków, w szczególności polskich marek, ale i nie tylko. Natomiast niemieckie drogerie niestety pod tym względem jeszcze kuleją. Powoli idzie to do przodu, mam nadzieję, że to się rozwinie w dalszym kierunku, w lepszym kierunku. Natomiast w dzisiejszych czasach w Rossmannie w Niemczech no, ze świecą szukać dobrych produktów, owszem są, nie ma ich za dużo, natomiast w D M-ie jest ich zdecydowanie więcej i przede wszystkim D M uważam, że jest tańszą drogerią. A w D M-ie zakupiłem parę sztuk. Ograniczałem się mocno, ponieważ ja do Berlina pojechałem pozwiedzać, odpocząć, połazić, więc nie chciałem łazić z nie wiadomo jakimi tobołami po Berlinie, ponieważ chciałem uprzyjemnić sobie czas, a nie go utrudniać tam. Ale z uwagi na to, że pokończyły mi się wszystkie produkty do mojego spa, zakupiłem kilka produktów już mi dobrze znanych, ale też kilka nowych, których z chęcią przetestuję. Zaczniemy od produktów, które już kiedyś posiadałem, a zakupiłem je ponownie. Jest to Balea, lawendowy płyn do kąpieli. Jest on oparty co prawda na S L S-ie, natomiast nie dajmy się zwariować, jest to płyn do kąpieli. Wlewamy jedną, dwie zakrętki, więc Tak naprawdę aż tak dużej szkody nam to nie zrobi, ponieważ później po wyjściu z kąpieli zaraz od razu balsamuję swoje ciało, żeby moja bariera hydrolipidowa została w dobrym stanie. Bardzo fajnie mi się to sprawdzało. Mega tanie, chyba euro czterdzieści, duża butelka, bardzo ciekawy produkt, lubię go, może zbyt mocno nie pachnie lawendą, więc ludzie, którzy są wrażliwi na mocne zapachy, myślę, że będzie to fajna opcja. Także balea ponownie trafiła do moich zbiorów i można powiedzieć nowość w moich zbiorach z Balei, ponieważ zawsze brałem eukaliptus, natomiast tym razem wybrałem tymianek oraz miętę. Bardzo ładnie pachnie ziołowo, możecie zobaczyć, jak z bliska to wygląda. Ma to naprawdę bardzo ciekawy zapach, mocno ziołowy, więc myślę, że fajnie będzie się przy tym relaksowało. Również koszt euro czterdzieści, coś takiego. Kolejny produkt pokaźnych rozmiarów, ponieważ mamy tutaj pół litra. Jest to Oriniku, o ile dobrze się to czyta, Bali Experience. Produkt ten mocno przypomina produkty z Ritualsa, natomiast zapachy są zupełnie inne i zdecydowanie tańsze. Ten kosztował trzy pięćdziesiąt euro, także uważam, że na tak fajnie pachnący żel też nie jest dużo. Możecie zobaczyć z bliska. Zapach jest bardzo ciekawy, ponieważ mamy tutaj liczy i Weihrauch, czyli kadzidło. Całkiem przyjemnie to pachnie, tak jak mówiłem. Owocowo w połączeniu właśnie z taką ciężkością lekkiego kadzidła, troszeczkę nut drzewnych tutaj wyczuwam. Bardzo ciekawy produkt, myślę, że bardzo fajnie będzie mi się przy tym relaksowało. Skład również nie jest jakiś ekscytująco długi, również oparty na S L S-ie, natomiast tak jak mówię, ja do płynów do kąpieli nie przywiązuję za bardzo wagi, czy są na S L S-ie, czy nie są, dlatego że produktów do mycia ciała używam z delikatnymi detergentami. Tutaj jest co prawda mocny detergent, ale no nie wylewamy tego nie wiadomo ile, żeby naszą barierę hydrolipidową uszkodzić. Bardzo fajny produkt z tej serii, było jeszcze kilka innych, także myślę, że spoko. Kolejny produkt do kąpieli jest z mojej ulubionej marki kneipp. Mam tutaj nowość do przetestowania, bynajmniej dla mnie, mianowicie jest to Rote Mohn und Hanf, czyli czerwony mak i konopie. Zapach również bardzo głęboki, bardzo ciężki, mocno kwiatowy, mocno aromatyczny, nie ma tutaj orientalnych nut, natomiast jest to mocno taka ciężko kwiatowo-ziołowa kompozycja. Bardzo przyjemnie pachnie, jestem z nich naprawdę bardzo zadowolony, również koszt trzy pięćdziesiąt. Tutaj mamy mniej, mamy czterysta mililitrów. Jeden korek spokojnie wystarcza na jedną kąpiel i naprawdę mamy bardzo fajną pianę. Długo ta piana się utrzymuje, a przede wszystkim dosyć mocno pachną w kąpieli, więc długo możemy relaksować się danym zapachem. Także będę testować kolejny zapach z marki kneipp. I ostatni produkt z marki kneipp. Tutaj mamy mandarinę i vetiver, czyli mandarynka i vetiver, krótko, zwięźle i na temat. Chciałem w końcu przetestować jakiś produkt do kąpieli taki mocno orzeźwiający.
Powiem Wam, że jest mocno mandarynkowy. Wetiweru za bardzo tutaj nie czuję. Myślę, że dopiero po wlaniu do wanny trochę te cytrusy się uspokoją i wyjdzie z niego bardziej taka ziołowo-wetiwerowa nuta. Mocno orzeźwiający, nie pachnie jak W C kaczka, więc to jest najważniejsze dla mnie. Bardzo przyjemnie pachnie, także myślę, że będzie się spoko tego używało. I ostatnie dwa produkty są to herbaty do picia. Bardzo lubię te herbaty z D M u, ponieważ mimo to, że są tanie, całkiem fajnej jakości one są. I mam tutaj rumianek oraz taką herbatkę Schlaf und Nerven Tee, czyli taka po prostu herbatka do spania na uspokojenie. W składzie tej herbatki na sen znajdziemy walerianę, płatki lawendy, melisy oraz mięty pieprzowej. Bardzo ciekawe herbatki. Ja już jedną herbatę z tego typu miałem. Miałem tylko lawendową, miętową. Tu dodatkowo mamy jeszcze melisę oraz walerianę. Fajna, uspokajająca herbatka na skołatane nerwy. Myślę, że się sprawdzi. I ostatnie cudeńko, jakie zakupiłem w Berlinie, są to perfumy. Spontaniczny wypad do orientalnej perfumerii na dzielnicy arabskiej zaowocowało tym, że w moich zbiorach znalazł się kolejny arabski zapach. Jest on naprawdę przepiękny. Nic Wam więcej zdradzać nie będę, ponieważ w kolejnym filmie szerzej przyjrzymy się temu zapachowi. Dodam tylko, że jest to zapach z marki Lattafa. Jak wiecie, ja już jeden produkt z marki Lattafa posiadam. Możecie tutaj kliknąć w odnośnik. Naprawdę ciekawy zapach, kolejna perła do kolekcji.
Jeżeli film się podobał, to oczywiście dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!